Straszna pogoda jest, jest sucho, parno, duszno, jest po siedemnastej, ale ja już mam dosyć. Fakt, że dzisiaj no właściwie już dwanaście godzin w terenie, ale patrzcie, jest żółciak siarkowy. Ja już go przezwałem kiedyś e, siarkowcem żółtym, czyli odwrotnie. Jeszcze młode owocniki, można je zjeść, można zrobić z nich, bo to Anglicy to nazywają leśnym kurczakiem, bo szlicne, ale tutaj takie piękne różyczki. Co prawda zepsułem tą różyczkę. No ja niestety nie zabiorę, niech sobie rośnie. No i co? Pierwszy raz widzę, co dziwnego, na czereśni. Po prostu na czereśni. Głównie na drzewach liściastych. Ja najczęściej na topolach je znajduję. Aczkolwiek tak, głównie topolach i wierzbach. Natomiast no, pierwszy raz mi się na czereśni zdarzyło. Czereśnia jest dzika, ptasia tutaj nad Drawą. No i tyle. Pozostanie sobie.